Aha. <laughs> Co mamy? Kto pierwszy złapie, jak się muzyka skończy? Czuję się jak na weselu. Jest widzu? Jest widzu? Mamy to. W końcu letni event. A po tym evencie już mamy Natlan. Szczerze mówiąc, z jednej strony chcę zobaczyć Natlan, a z drugiej strony chcę zobaczyć to, co się wydarzy właśnie w tym letnim evencie. I jaka to będzie w ogóle historia. Hmm, tajemniczna książka. Hmm, kto mógł to zostawić? Znowu Alice, jak zwykle? Piękna animacja, ale bez żadnego wstępu? Czy coś? Tak po prostu klikamy? Aha. <laughs> No powiem wam, że szybko, szybko zaczęliśmy tą historię. Aż jestem w szoku. Bez jakiegoś większego wstępu. O, jakaś dziwna książka, zobaczmy, jeśli dobrze pamiętam, coś takiego Paimon mówiła i pych, już jesteśmy w innej krainie w ogóle. W końcu zimportowali to ze Starlane'a. Tyle czekałem, rok, <laughs> aż to dodadzą. Wow, powiem wam, że nigdy takiego szybkiego wstępu nie widziałem <laughs> co do eventu. Zresztą czemu zawsze nas Paimon budzi? A my może kiedyś byśmy raz obudzili Paimon wcześniej? To nie, ona zawsze nas budzi. Ej, patrzcie, widzicie co to spada? <laughs> Nasze wishe. Niektóre udane, niektóre nie. Oczywiście najmniej widać złotych. Standard. <laughs> A co tu mamy za origami? Aha, okej, jakiś papier podnieśliśmy. <laughs> Pewnie do czegoś. A w ogóle można to zbijać? Uuu, ej, można bić. I co, dostałem z tego drewno? No nie. <laughs> Sądziłem, że coś z tego wypadnie, czy coś, ale chyba jednak to tylko rekwizyt. Wszystko jest rekwizytem. <laughs> Znowu dziwne istoty, które gadają. <laughs> No tak, dziwny świat to i dziwne historie. Wiecie co, myślałem, że na początku, że to będzie wszystko rozgrywało się w Fontaine, że zaczniemy od Fontaine, a tu wróciliśmy znowu do Mondstadt. Czyżby znowu Alice maczała w tym palce? Tego nie wiem. Może Lisa, bo to jednak książka? Kurde, ciężko powiedzieć. I w ogóle, co tutaj, jakiego inta dostaniemy od Natlan? Bo zawsze jest jak letni event, to jakaś historia o Natlan. Ale jesteś niemiła, Paimon. <laughs> On jest puchaty. <laughs> Wiedziałem, że się o to oburzy. Zaczynam się zastanawiać, czy ta historia, co tutaj jest opowiedziana, nie jest historią zrobioną dla nas. <laughs> Żebyśmy sobie odpoczęli po tym wszystkim, co się wydarzyło. Co? Gadające beczki? Co to za Chippy Dale? <laughs> Ogólnie to, co Hoyo teraz dodał w tym patchu, jest jedna rzecz, która mnie ogromnie cieszy i którą chciałem zobaczyć już dawno temu, czyli klik. <laughs> Haha, i znika nam cały panel. Ogólnie to super wygląda. Ogólnie jakieś walki, bitwy z bossami będę tak wykorzystywał. <laughs> I to jeszcze jednym przyciskiem mogę zmieniać, tylko ha, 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 ha. <laughs> Nilou! O, jak się do nas przytuliła! <laughs> O, jakie urocze. Jak to się tak do mnie kiedyś przytuli, klip. No i dzięki temu teraz możemy sobie kliknąć i zobaczyć, jak to ładnie wygląda. Kurde, nie wiem, czy to normalne, ale jest strasznie rozmazane są te postacie. Rozumiem, że jest daleko, ale wydaje mi się, że coś jest nie <laughs> Aż kuje w oczy dla, aż kuje w oczy. Wow! I oczywiście znowu piękna animacja. Nie mów, że to już zakończenie wstępu do historii, tylko będzie ciąg dalszy. A nie, po prostu wyzwania.
No dobra, czyli wychodzi na to, że ta książka pojawiła się w różnych miejscach, bo mamy Sumeru, Inazumę, Fontaine, a tym smokiem, który to zniszczy, to okaże się Skamu, który się po prostu bawił tą książką, tak stawiam. <laughs> Ojeju, jak daleko. A nie, nie jest daleko. Jakoś, jakoś takie mała ta mapa się wydaje, nie wiem, później będą dochodzić te części. No dobra, wypróbujmy tą maszynę. Wykorzystajmy. Nie ma to jak maszyna gacia w grze gacia. <laughs> No super. Dobrze, że nam Primo to nie zabiera. Co tam dostaliśmy? Oczywiście. Standard, nic, nic dobrego. Tu jakie to drogie jest. Już pięć tych potrzebujemy tokenów? Ale słabo. <laughs> Dobra, zapłaćcie już swoimi Primo. W tym roku bawimy się w kogo? W hydraulika. No super, tylko e, czy to na pewno tak powinno być? No to przejdzie tu, no tu nie przejdzie do korka. Można zabrać, bo coś tutaj nie gra. <laughs> Jesteśmy hydraulikiem, po części bimbrownikiem. A, ty tu na czas trzeba. O, o, dobra, tego się nie spodziewałem. O! No jak? Idealnie się zatrzymało. <laughs> Zatruję się. <laughs> Oj, zatruję się, coś czuję. <laughs> No, no nie mów Paimon, no miała różne kolory tęczy. Dziwisz się, że to tusz? <laughs> A wystaw teraz język, <laughs> zobaczymy, czy jest kolorowy. No okej, zacznijmy performance. No i na czym to polega? Aha. <laughs> Gra rytmiczna, super. <laughs> Oh my god, jak to <laughs> się wygląda. No jak? No dobra, trochę za wcześnie. Dobra, chcę sprawdzić jedną rzecz, bo jak mam tak włączony interfejs i mamy wyzwanie, okej, podświetla się, ale czasu nie widzimy, ile zebraliśmy też nie widzimy. <laughs> Więc no ciekawie. Ale powiem wam, że kurde, fajne to jest. To, to mi się strasznie podoba właśnie taka opcja, że mamy wyłączony... A to co to? No nie, jeszcze mi się coś odpaliło. Chwila, stop. Nie, teraz nie. <laughs> Mam inne wyzwanie, stop. Uuu, nie, źle zrobiłem. Dobra, chyba zdążę. Zrobiłem to dobrze, czy zostawiłem jedno? Zostawiłem jedno. No, jak ja mam to złapać? Chwila. Użyję skilla, postawię ścianę <laughs> i zbiorę po swojemu. O, to skończyłem. I często nie widzę, gdzie jest. Halo, gdzie on jest? <laughs> Co to jest? Hej, chwila. A, walnąłem chyba w ściankę. A nie, przeskoczyłem, dobra. A i trzeba do linii dobiec, ale kurde, to mi się odłącza, no. Halo, no. A, super. <laughs> Co to za dziwne wyzwanie. No i przegrałem znowu, bo dziwnie skoczył. O, a nie, czekaj, wygrałem? <laughs> Nie rozumiem tego. No, ale z tym coś czuję, że mogą być problemy. Ja miałem problemy, ale inni gracze mogą mieć wielkie. A teraz pyk i ładnie to wygląda. <laughs> Uj! No i co, koniec? A, latająca wiewióra służy jak bumerang. Ciekawe. <laughs> Aha, coś czuję, że bumerangi dojdą do Natlan. <laughs> Jeśli już taką mechanikę tutaj dodają. Ogólnie muszę przyznać, tryb wyłączający interfejs to jest strzał w dziesiątkę dla mnie. <laughs> Aha. <laughs> Co mamy? Kto pierwszy złapie, jak się muzyka skończy? Czuję się jak na weselu. Tylko jest mały problem. Ja mogę tutaj stać po prostu i nie muszę biegać wokół nich. <laughs> <laughs> Ale was oszukałem. Czekaj, co tu się wyprawia? <laughs> Stoję sobie, a oni mnie co jakiś czas odpychają. Mmm, dziwne. A ja! Pierwszy raz widzę tutaj jakieś wyzwanie i to jeszcze walka. Oh my god, jeszcze fungusy. Dobra, spróbuję w tym trybie walczyć. <laughs> To może być ciężkie. Ej, wiecie co? Jakaś ta gra bardziej się wydaje teraz taka płynna, dynamiczniejsza. <laughs> Jak nie widzę tych wszystkich pasków skilli, kiedy umiejętności są naładowane. Ile mam życia? Ała, ale dostałem. Ojej, jeszcze was więcej? Ciekawe, ile czasu mi zostało. Ała, nie mam energii. A, wyzwanie sk- <laughs> nieudane, no trudno bywa. Ile mi H P zostało? Uff, długo bym nie pożył. <laughs> Elemental Burst. Dobra, udało się. <laughs> Ej, nie, jest fajnie, fajnie. Szyja cię boli, bo może cię przewiało, czy coś? Nie mówcie, że będziemy musieli dla ciebie znaleźć jakieś rozwiązanie tego problemu, że cię szyja boli. <laughs> Rany, czemu ja zawsze muszę mieć rację? <laughs> Jeszcze w taki głupi sposób. Być wyżej czy coś? A! No to super. <laughs> Co jest dziwne. Z roku na rok te eventy są coraz bardziej dziwne. <laughs> No i dziadek dostał kolorów. <laughs> Szkoda, że jakiegoś efektu nie było, że nie wiem, poświata czy coś. Po prostu dostał kolorów. Jej, pierwsza strona, bo to my liczymy na pierwsze strony historii naszej. <laughs> Ciekawe, jak tu nam zrobił taką wspaniałą historię, a tu jeszcze jest ciąg dalszy tego, czy trzeba czekać? Chyba trzeba czekać następne dni. Wow, jak na pierwszy dzień, to powiem wam, że niesamowicie. A z drugiej strony sobie tak myślę, kurde, biegam po tym, po tej krainie jakoś tak pusto. Tak jakoś pusto <laughs> jest. Mało chestów, mało wyzwań, tam pojedyncze są. Kurde, to skąd my tutaj mamy primo wyfarmić na nowy region? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.